Z nami zwycięzca i świeżo upieczony e, mistrz kategorii wagi piórkowej Salahdine Parnasse. Witam Cię, Salahdine, i przede wszystkim na początku gratuluję Twojego wspaniałego osiągnięcia. E, jak się z tym czujesz? Bo to chyba Twoje największe osiągnięcie z dotychczasowych w M M A.
Euh, le nouveau champion Salahdine Parnasse, félicitations pour le combat. Euh, comment tu sens après euh, cette ceinture? Je pense que c'est la plus grande, euh, euh, le plus grand que tu, tu as fait pour, euh, dans ta carrière.
Bah, merci beaucoup. Merci à, merci à toute la Pologne, merci au K S W. Voilà, j'ai gagné cette ceinture, je me sens, je me sens très bien, très content, heureux, vraiment heureux. C'est la plus grosse ceinture que j'ai eue dans, dans toute ma carrière. Et voilà, je vais fêter ça comme, comme il se doit.
Mhm.
Merci beaucoup.
E, W Polsce zdumiewasz wszystkim tym, jak bardzo duży... E, przepraszam, tutaj zapomniałam, Tarek, o tobie. Dzisiaj jestem zestresowana wyjątkowo.
E, Dziękuję bardzo e, ludzi, którzy mnie kibicowali, dziękuję K S W i dziękuję publika z Polski. E, Bardzo się cieszę z tego, z tego pas, e, z ten pas i b- będę świętował z moim teamem tego, tego zwycięstwa.
Mhm. Mam wytłumaczenie, dlatego że ja rozumiem i zapomniałam o fanach, bardzo Was przepraszam. E, więc e, zatrzymajmy się na tym pasie i na tym, w jaki sposób go zdobyłeś. E, więc ty z każdą walką robisz coraz większy postęp i coraz większy progres. Im więcej walczysz, tym bardziej skuteczny jesteś w klatce. E, dlaczego tak się dzieje? Czy to tylko talent, czy coś więcej?
De combat à un autre, tu, tu avances très rapidement. Euh, t'es, euh, euh, ton niveau, il avance euh, t- très rapidement. Est-ce que tu as, euh, tu- c'est un talent ou tu travailles pour ça?
Bah, je travaille très dur, je travaille très, je travaille très dur. Il n'y a pas de talent dans les M M A. Je travaille très dur depuis, euh, depuis tout petit. Et voilà, ça paye de travailler, de, de travailler dur. Voilà, je suis, j'ai travaillé, j'ai mérité cette ceinture.
D'accord.
E, Ja ba- bardzo ciężko pracuję, nie ma talentów e, w M M A, to duża praca opłaca i okazało, że okazało się, że op- praca opłaca. Ja zaczynam trenować, jak e, miałem dwanaście lat, jak byłem bardzo młody i no tylko praca.
Mhm. W momencie skończenia e, patrzyłeś na e, sędziego aż trzy razy, żeby, y, żeby skończył tę walkę. Widać było, że niekoniecznie e, jest w tobie agresja, tylko że bijesz wtedy, kiedy musisz. E, czy zawsze jesteś taki spokojny i opanowany i nie ma w twoim stylu takiej e, agresji? Jak, jak, jak sobie z nią radzisz?
Dans la fin de- du combat, tu as commencé à frapper, tu as regardé l'arbitre. Euh, tu, tu frappes juste que, que tu, que tu, que tu, que- quand tu veux, mais il n'y a pas d'agression chez toi.
Trois fois.
Euh, tu n'es pas agressif, tu es, euh, calme tout le temps. Est-ce que t'es- c'est ton caractère, c'est comme ça que tu es toujours calme ou juste pour les combats?
Non, c'est mon, c'est mon caractère d'être toujours calme. Voilà, je suis, je suis comme ça. Voilà, j'ai, Je travaille, je suis toujours comme ça.
Mhm.
Toujours, je suis calme.
Ja, ja byłem, byłem, jestem cały czas, jestem spokojny cały czas. Ja, to jest moja praca, ale jestem spokojny.
Mhm. Jak wygląda sytuacja teraz z Twoim kontraktem i z dokumentami? Czy to była Twoja ostatnia walka? A jeżeli tak, to czy będziesz przedłużał, czy wakujesz pas i masz y, propozycje z innych organizacji?
Euh, maintenant, tu as, tu as la ceinture, comment ça, ça se voit avec euh, ton contrat? Il te reste encore de, de combats dans ton contrat ou tu vas renouveler, c'est fini, tu vas renouveler un autre euh, contrat? Qu'est-ce que tu penses? Ou tu vas laisser la ceinture et te chercher une organisation ailleurs?
Euh, bah, moi, c'est plus mes coachs qui gèrent ça. Voilà, moi, j'ai, j'ai pas de, j'ai pas d'idée quand, quand, quand je vais com- quand je vais combattre ou quand je vais défendre la ceinture.
Mhm.
Il te reste combien de combats?
Ah, il me reste combien de combats? Je sais pas du tout. C'est, je sais pas du tout.
C'est tout pour le, pour le manager.
C'est le manager qui, qui a, qui a les dates.
D'accord?
Moi, j'ai pas les dates.
Mhm. Mhm.
Ja naprawdę, ja tego się nie zajmuję. Mam trenera, mam trenerów, którzy tego zajmują moją karierę, mam menadżera, to naprawdę nawet nie wiem, e, kiedy mam następną walkę i ile mi nie zostało w, w umowie.
Mhm.
Jak, jak, jakie tempo mógł wytrzymać w tej walce? Bo początek był zdumiewający, na ile wystarczyłoby gazu w tej walce? Czy miał plan, aby wystartować bardzo szybko, zwolnić, czy żeby takie tempo utrzymać do końca, czy miał za zadanie zajechać go na samym początku?
C'était comment le plan que tu me mets de la pression dès le début? Est-ce que tu as senti que, que tu vas faire les cinq rounds dans le même tempo ou après tu vas relâcher un peu?
Bah, le plan, il n'y avait pas de plan. Voilà, le, le but, c'était de chercher la victoire. Je cherchais- je suis parti la chercher. Voilà, moi, je peux faire, euh, je peux faire du premier round jusqu'au cinquième round, la même intensité.
Mhm.
Voilà.
Ja, ja chciałem włożyć ten sam tempo od początku do końca. Ja, ja chcia, chciałem skończyć tego w pierwszej rundzie i udało się w drugiej rundzie, ale ja mam cardio, żeby, żeby robić to, ka, każdą rundę tak samo.
Czyli to, co powiedział Grzegorz, że chciał dać się wystrzelać, to była błędna taktyka ze strony jego przeciwnika.
E, jeszcze raz.
I jego przeciwnik stwierdził, że to była taktyka, żeby dać mu się wystrzelać, więc to wyglądało na to, że jest błędna taktyka z założenia dla z wyniku walki.
Euh, ton adversaire, il a dit qu'il veut que tu donnes euh, tout au début. Après, il, il commence à travailler. Et c'était un plan que ça n'a pas marché.
Bah, je ne l'ai pas laissé le temps de faire son plan. Voilà, moi, je suis vite entré dans mon combat.
Mhm.
J'étais, j'étais bien chaud. J'ai fait un bon, un bon échauffement. Je, je me sentais bien. Et j'ai pas, je ne l'ai pas laissé.
Nie dałem mu szansy, żeby tego plan wykonać. Zaczynam pracować od pierwszej rundy, robiłem bardzo dobre rozgrzewkę i robiłem wszystko, co chciałem.
Dziękuję. Merci beaucoup.
Dziękujemy.